Kupidyn to jeden z bożków świąt we wróżkach chrzestnych. Jest on przedstawicielem święta walentynek, a w świecie wróżków znany jest jako prowadzący wielu programów randkowych. Przypomina z wyglądu zwykłego wróżka, z wyjątkiem tego, iż nie posiada on korony, a jego skrzydełka są anielskie. Jego włosy są krótkie i różowe, a oczy jasno-niebieskie. Ubiera się zawsze w białą koszulę, różowy garnitur i różową muszkę. Do tego biała pielucha spięta różową agrafką. Kiedy zbliżają się walentynki, ubiera na siebie różowy, metalowy hełm w czerwone serca. Traktuje on niezwykle poważnie aspekt miłości oraz jest to jego celem. Wkłada w to niezwykle dużo energii, a jak ujawniono w odcinku Miłość w natarciu, bez miłości umiera tak samo jak jego królestwo. Mimo to, że kocha miłość, posiada do niej niezwykle samolubne oraz chciwe podejście. Jest on także niezwykle nerwowy, przez to też agresywny. Mieszka on w swojej rezydencji w świecie wróżków oraz organizuje często festiwale dla małych wróżków. Mimo to, robi to głównie, aby zarabiać na tym i nie ma w tym żadnego innego celu. Mimo iż przez większość czasu widzimy, że jego łuk i strzały są różowe, to w odcinku Kłótnia widzimy, iż strzały Kupidyna były złote. Symbolizować to mogło większą siłę tych strzał. Jego wygląd oraz imię pochodzą od mitologii rzymskiej, gdzie Kupidyn to mały bożek, który strzelał strzałami miłości w ludzi i zakochiwał ich w sobie. Jeśli wierzyć mitologii, teoretycznie jego matką powinna być Afrodyta. A jeżeli dotarłeś do końca materiału, to zostaw komentarz o treści Kupidyn.